Scena pierwsza, ujęcie trzecie.
Wyprawa do monastyru cierpiących braci. Pośród pól i lasów mieszkały sobie w błogiej spokojności, uniesieniu trzy mniszki lekarskie w monastyrze Zwichrowanej Dolinie. Najstarsza mnisza, Cecyliana, trzymająca wszelaką władzę, wydawała polecenia i rozkazy. Mnisza Meridiana zajmowała się ulepszaniem monastyru. Zdobiła obmurszałe ściany klasztoru pracami artystycznymi. Najmłodsza z nich, Medycea, poddając się medytacji nostalgicznej, pielęgnowała ogród warzywny, kwiatowy i ziołowy. Dostarczała do kuchni jarskiej produkty wyhodowane naturalnymi metodami. Z ich klasztoru wydobywały się zapachy świeżo palonej trawy i widać było, jak mniszki tańczą w rytmie bluesa. Żyły sobie tak w spokoju i ciszy, z dala od cywilizacji. Pewnego dnia, kiedy to jeszcze ledwo słońce wzbiło się na horyzont, do celi Cecyliany, która sobie chrapotała, wbiegła zdyszana Medycea, oznajmiając, że wszystkie jej uprawy zniszczyły zmutowane pająki G M O. Po szybkiej naradzie zdecydowały zwrócić się o pomoc do zakonu cierpiących braci. Ucią- uciekając, zdołały jedynie zabrać trochę ziół, szczawiu i resztki mirabelek. Droga wiodła przez mokradła, gdzie mieszkały tam groźne potwory tuszczyki, czyhające na wszelkie pożywienie. Cecyliana zarządziła inną, bezpieczniejszą drogę. Szły biedaczki dziesięć dni i dziesięć nocy, zmęczone, głodne i pozbawione wszelkich sił witalnych i wirtualnych, stanęły u bram monastyru.
Kogo tam niesie?
Otworzył im schorowany i kulejący brat Julian. Na jego twarzy widać było ogromne cierpienie i ból. Z trudem otwierał furtę zakonną. Halo!
Puszczamy?
Halo!
Prosimy! Prosimy!
Zaprowadził je przed oblicze wielkiego brata cierpiętnika Liliana. Siedział on na wielkim słupie pokutnym i wcale nie wyglądał na cierpiącego. Podjadał koniki polne i liśćki zdjęte z liść pokrzyw. Coś szwargolił w swoim niezrozumiałym języku. Za nim stał brat Milian, trzymając w ręku potężny wachlarz, którym ochładzał lico brata Liliana. Mniszki, złożywszy wielki pokłon, przedstawiły swoje problemy i troski, oczekując w uniesieniu i skupieniu
Lilianie, pomóż nam!
Nasz uniżony, twój uniżony sługa i służki, my z monastyru kobiecego nie mamy już żadnej możliwości,
pomocy od Liliana.
Nie mamy już ognia.
żeby nam się... Nie mamy już szczawiu,
Mamy tylko ostatni czopek hemoru, który jest przeznaczony dla naszej siostry, która już nie domaga.
bo ja mam hemoroidy, ja już nie domagam. Pomóż nam, pomóż.
Żylaki wychodzą jej bardzo głęboko. Czy ty rozumiesz coś, Cecyliano?
Wielki... Ja przetłumaczę.
Bracie, tłumacz.
Wielki Julian każe, abyście udały się do pokoju poczekań.
Stamtąd.
Bup.
Siostro Meridiano!
Tak, słucham!
Zapraszamy!
Czcigodny bracie, czy ty już podjąłeś jakąś decyzję? O matko i córko, co oni pierdolą, nie mogę. Mówcie coś po ludzku. Ładnie? Ładnie.
Czcigodny bracie, czy ty już podjąłeś jakąś decyzję? O matko i córko, co oni pierdolą, nie mogę. Mówcie coś po ludzku. Ładnie? Ładnie.
O matko! Zaczęłam mówić. Siostro! Nie mów! Siostro, mówisz?
Mówię.
Ganiaj ją, ganiaj ją!
Uuu.
Aaaa!
U.
O!
Nie.
Ojej! Panie? Panie?
U, B, U, B, E, U, U,
Panie,
Ich Ich zwanzig,
Godobo. zwanzig Jahre.
Ich heiße, ich heiße,
Natürlich. Ich keine, keine Ahnung.
ich dobrze, doble, do, doble, doble,
Dobrze, doble, doble, doble wino.
doble bzdzino.
Ne bzdzino, blino.
Doble bzdzino.
Bzdzino, nie bzdzino, bzdzino.
Wino. O ja. Doble wino.
Doble. Idę po fofala.
A,
A dobre? Nie, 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 nie żygamy.
doble wino.
O, dobre wino.
A, będzie. I po to do nas przyszliście?
No.
I wam się udało?
No udało się. I ty nagoto, nadałeś nam ziół i my teraz będziemy to pić.
<laughs> Dobre wino.
Dobre wino.
E, do, dobre wino.
Siostro Mirindo. Siostro Mirindo.
Aby zbliż się.
Siostro Mirindo, daj tą kankę.
A.
Teraz, teraz my możemy iść do naszego monastyru, czy możemy u was zostać?
E. Nie możecie u nas zostać.
A czemu to, bracie?
U nas nie można mieszkać tak sobie. U nas można mieszkać tak po prostu.
Nie? Nie?
A możemy mieszkać tak po prostu?
A tak sobie nie mo- tak nie możecie.
Nie?
Nie możecie.
Nie.
Musicie iść do siebie i zasadzić czosnek.
Dobra, hurra!
Czosnek możecie zasadzić.
Idziemy! Zasadzimy czosnek.
Czosnek? Ja... Zaprawiacie czosnek?
No, zawsze glinką.
Zawsze? Glinką? Dobrze, dobrze. Żwirek dla kotów?
Też.
<laughs> Też dobrze.
No.
Dobrze, czosnek.
Karmą dla ptaszków też.
Dobry. Ile zbieracie z hektaru?
Opa, wielmożny bracie, dużo, że trzysta worków.
Tysie... Tysięcy?
No.
<laughs> Dobre wino.
Dobre wino.
<laughs> Dobre wino.
Dobre, dobre.
Dobre wino.
To my idziemy, tak?
O, nie, nie, u. Mm. Mm. No, będzie, będzie.
Niezaprawiony.
Bi!
Dobre wino. Dobre wino. Ile macie do domu?
O, dojdziemy w dziesięć dni.
Dobrze.
To idziemy, siostrzyczki.
Nie ma, nie masz jakiego osiołka?
Osiołkę.
Osiołka był, ale zdechł.
Mm.
Zeszłego roku dopadła go ptasia grypa.
A nie świńska?
Haje, H, Heinrich,
Heine Medina dostał?
Fajne, kleine lieben Schweine.
Heinrich?
Zwanzig? Aj, <laughs> nie, nie, zginął.
A, pagib.
Od kul, pogib on.
What, malciszka.
Pogib.
Tyś metuches.
Und wie heißt du?
Tyś mi tu hes?
Und wie heißt du?
Wie heißt du, ej... Aj...
Why?
Wie heißt du?
E, nie pani mają. Ale i wy idziecie jaką ścieżką?
Ścieżką zdrowia.
Dobrze. Ścieżka zdrowia nie jest zdrowa, ale zawsze możecie pójść przez yy, ugory.
Ale tam trzeba płacić pięć złotych.
Bzit!
Bzit.
Bzid.
Bzit.
Bzid nas nie wpuści.
Puści bzit. Nie wpuści bzit.
Nie puści nas bzid.
Idziem, siostro.
Idziem. Pokłony. Mua, mua, pokłony. Pa, idziemy. Idą siostrzyczki sobie, idą.
Idą, idą, idą.
I mają winko i czosnek.
I poszły daleko sadzić czosnek oraz cebulę. Nie wiemy, jak im to wyjdzie. Nie wiemy, jak dotrą do swojego kraju poprzez mokradła i inne wzgórki i dolinki. Ale może im się w końcu uda.